Czwarty raz w tym tygodniu plan zmieniamy, Marzenko.
No, to trzeba raz a porządnie w końcu.
Ty, a może weźmy im na jakimś kole fortuny zakręćmy i wylosujemy plany lekcji nowe, co?
W jakim kole fortuny, Grażyna?
No jak te youtubery wszystkie teraz robią, co ty nie oglądasz? Tam kręcą zawsze, losują, coś im wychodzi.
A głupoty opowiadasz. My tam lepiej wylosujemy niż jakieś koła fortuny.
Dobra, dobra, to skupmy się teraz. Ósma klasa, proponuję zacząć od 8, godzina 8 rano, matematyka, poniedziałek.
A wpisz 7:30.
7:15. Piszemy im poniedziałek 7:15.
Grażyna.
No, żeby umysły im się trochę ten, nie? Pobudziły tam.
A to weź może dwie matematyki z rana, co?
Marzena, ja cię od tej strony nie znałam. Ale dobra, mówisz, masz, wpisuję dwie matematyki. Poniedziałek od 7:15. Potem proponuję WF.
No, fajnie.
Co? Wychowanie fizyczne, żeby tutaj umysł się im pobudzi, tutaj ciało i pięknie będą chodzić, jak w zegarku, nie? Dobra, potem polski, biologia, angielski.
No i lecisz polski, biologia, angielski.
Nie za dużo tych lekcji.
Ja bym jeszcze jakieś dodatkowe wrzuciła.
Mówisz? Marzena, jak ja cię uwielbiam.